Z ludzi się wyrasta i to nie czyni cię złym człowiekiem. Wyrastamy z butów, mieszkań, pracy i z przyjaźni. Nie pokłóciliście się, nikt niczego nie zrobił. Po prostu rozwijasz się, a oni zostali. I to boli bardziej niż kłótnia. Kawa z najlepszym kumplem. On. Te same historie, problemy, plany. Ty słuchasz, ale już nie czujesz. To jak oglądanie swojego przeszłego życia w telewizji. Impreza starych znajomych. Te same żarty, tematy, dynamiki. Grasz siebie sprzed 5-10 lat. Wychodzisz wcześniej. Trudny tydzień, ale tak naprawdę to udawanie męczy. Kiedyś godziny rozmów, dziś niezręczna cisza. Co u ciebie? Nie wiesz co i jak powiedzieć. Mogliby nie zrozumieć. Możesz kochać ludzi, z którymi już nie rezonujesz. To nie zdrada, to rozwój. Czasem największy szacunek to pozwolić relacji umrzeć naturalnie. Bez dramatu, bez podpalania mostów. Po prostu przestajesz po nim chodzić. Robisz miejsce dla tych, którzy idą w tym samym kierunku. Nie przekreślasz starych przyjaźni, doceniasz, czym były, ale nie zmuszasz się do tego, czym już nie są. Bo wyrastanie z ludzi to część wyrastania w siebie. I tylko ty wiesz, jak wiele cię to kosztowało.